Witam serdecznie. To już kolejny odcinek programu POZBRUK zaprasza do ogrodu. W dzisiejszym wydaniu dowiemy się, jak sprawić, aby przydomowe otoczenie było naprawdę piękne. W tym celu spotykamy się z Martą, panią architekt, która udzieli nam kilku praktycznych porad. Jedno jest pewne, temat upiększania domowej okolicy nie będzie miał przed nami żadnych tajemnic. Moim gościem jest Marta Bartkowiak, architekt współpracująca z firmą POZBRUK i zajmująca się kompleksowym projektowaniem budynków. Marto, powiedz nam proszę, czy na poziomie projektowania domu myślimy już o tym, co powinno znaleźć się w jego otoczeniu?
Tak, jak najbardziej. Wówczas projekt jest spójny, dobrze, dobrze skomponowany. Możemy uniknąć wielu błędów też technicznych. Także tak, jest to bardzo ważne.
Warto o tym pamiętać.
Warto o tym pamiętać.
A co w takim razie, na co zwrócić uwagę? Co, co wybrać, żeby, żeby projekt pasował do otoczenia?
Wszystko zależy od charakteru budynku, od kolorystyki elewacji. Także tak naprawdę możemy mówić owszem o jakichś trendach w dzisiejszym budownictwie, ale wszystko jednak jest sprawą indywidualną.
Marto, a dlaczego nawierzchnia wokół naszego domu jest ważna? Dlaczego warto o tym pamiętać i warto o to zadbać?
Warto o to zadbać przede wszystkim z prostego, z prostej przyczyny, z przyczyny komunikacyjnej, żeby nie wydeptywać ścieżek na e, pięknych, dokładnie, pięknych trawnikach.
Świeżo posianej trawie.
E, ze względów, czyli ze względów estetycznych, komunikacyjnych, żeby ten budynek dobrze funkcjonował. E, no i oczywiście e, powinna być też odpowiednio dobrana ta, ta, ta powierzchnia, ta posadzka, żeby miała odpowiednie walory nie tylko estetyczne, ale antypoślizgowe również.
To w takim razie na co warto zwrócić uwagę?
Ja myślę, że to jest sprawa bardzo, bardzo indywidualna, aczkolwiek no, ja może powiem, czego, czego, czego warto unikać. Czasami podobają nam się pewne produkty, które absolutnie nie pasują.
Nie pasują.
I e, bardzo często ja się spotykam właśnie z takim problemem, że jest piękna, ogromna płytka i bardzo mały taras, co powoduje, że ten taras wydaje się jeszcze mniejszy, tych płytek jest, jest bardzo mało i, i de facto przy użyciu innego materiału moglibyśmy uzyskać zupełnie inny efekt i bardzo często przekonuję swoich klientów do tego, żeby wybrać inny materiał.
W takim razie na jakie produkty firmy POZBRUK najlepiej zwrócić uwagę w nadchodzących sezonach?
Moim ulubionym produktem, który najczęściej wykorzystuję w swoich projektach, jest linia Preston. Linia Preston, która fantastycznie imituje kamień, świetnie sprawdza się w nowoczesnych realizacjach, jak, jak, jak i w, w starszych.
A jeżeli chodzi o kolorystykę ty, tego, tej linii, co, co, na co powinniśmy zwrócić uwagę, co powinniśmy wybrać, czym się kierować?
Tak jak mówiłam, to jest linia, która imituje kamień naturalny, także imituje granity różnego rodzaju. I są to tak naprawdę różne odcienie kolorystyczne tych, tych, tych kamieni.
Mhm. A Marta, a co jest modne teraz? Co, co ty byś zastosowała na swoim tarasie?
Powiem szczerze, że ja staram się też nie podążać aż za, za trendami, ponieważ uważam, że tak jak każdy człowiek jest, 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 ma swoje indywidu-, ma swoje indywidualne potrzeby, tak każdy budynek również.
Tak bardzo za trendami. Zmienny. <laughs> Też.
W związku z czym, no ja na swoim tarasie na pewno użyłabym e, któryś z materiałów, e, o których wcześniej mówiłam, czyli pres, linię Preston. E, Bardzo fajną linią jest teraz nowa linia, kostka o nazwie Linea. To jest taka bardzo fajna, długa kostka, która świetnie się sprawdza na chodnikach, rozbija bardzo takie długie e, przejścia, e, także bardzo...
Mhm. Jakiego ona jest koloru?
I ona jest w trzech wersjach kolorystycznych, jest w szarości, w takim ciemnym graficie i w melanżu zimowym.
Na placu za nami stoi też kilkanaście różnych rodzajów donic. Czy myślisz, że to jest dobry pomysł, żeby w ten sposób upiększać nasze otoczenie?
Donica zawsze jest dobrym rozwiązaniem. Trzeba pamiętać, że betonowa donica jest dosyć ciężka, w związku z czym warto ją zastosować jako element odgrodzenia, nie wiem, przy jakichś przejazdach, przy, przy um, ogrodzeniu tarasu, odgrodzeniu tarasu na przykład niskiego, tak żeby dokładnie.
Jako taki żywopłot.
Donice betonowe doskonale sprawdzają się na tych tarasach, gdzie niestety brakuje pięknego zielonego trawnika. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest wykorzystanie jako odgrodzenia, ogrodzenia, tudzież właśnie donicy, murek Cardeo.
Mhm.
To są murki, które zostały zaprojektowane, mówię murek, ponieważ są to murki, które zostały zaprojektowane jako ogrodzenie stricte. Ja bardzo lubię ten produkt do wysokości czterdziestu pięciu centymetrów z okładziną zewnętrzną i obsadzony kwiatami.
A czy można liczyć na pomoc architekta przy projektowaniu właśnie ele- ele- z elementami firmy POZBRUK?
Tak, oczywiście można liczyć na pomoc architekta. Taka pomoc jest bardzo wskazana, <laughs> ponieważ rzeczywiście wydawałoby się, że to są proste elementy, ale w tej chwili ta oferta jest po pierwsze bardzo szeroka, a po drugie możliwości wykorzystania tych płyt i, i każda rada projektowa jest bardzo cenna.
Jest cenna. Oczywiście. To na pewno też się liczy doświadczenie, które, które masz.
Oczywiście.
Marta, a co się sprawdza na tarasach?
Na tarasach najlepiej sprawdzają się większe płyty. Płyty, tak jak wspominałam wcześniej, moje ulubione Preston, ponieważ można je zastosować w tej technologii na dystansach, w związku z czym jest to bardzo trwały element.
Wrócę jeszcze na chwilę do tych kolorów, bo zdecydowanie szarości królują tutaj na tym placu. Dlaczego? Dlaczego to się sprawdza?
Dlatego, że jest to w tej chwili taki bardzo mocny trend, tak, jest to modne.
To jest modne. To jest... Mhm.
A poza tym też bardzo fajnie y, się to komponuje z różnymi rodzajami y, kolorystycznymi y, elewacji.
Przede wszystkim widziałam, że wspaniale to się komponuje z trawą, z trawnikiem. Bardzo pięknie to wygląda.
Rzeczywiście, szarości fantastycznie się komponują z zielenią, bo to y, ten silny kontrast powoduje, że zieleń jest jeszcze bujniejsza.
A jeżeli chodzi o elementy wykończenia, krawężniki, ławeczka, na której siedzimy, to wszystko też jest możliwe do, do stworzenia właśnie w całości?
Tak, oczywiście, aczkolwiek ja bym te nie przesadzała też z tymi betonowymi elementami na naszych tarasach. E, oczywiście bardzo fajnie jest też umiejętnie łączyć beton z drewnem, z zielenią. Dlatego takie ważne jest, żeby jednak te tarasy czy ogrody były projektowane całościowo przez architekta w kooperacji z ogrodnikiem, który fantastycznie dobierze rośliny.
Marto, kończąc naszą rozmowę, czy uważasz, że rozwiązania, które proponuje firma POZBRUK, to są rozwiązania na lata? Rzeczywiście możemy liczyć na to, że będą modne i y, odpowiednie dla naszego domu y, przez dłuższy okres czasu?
I myślę, że nawet nie tyle modne, co na pewno trwałe, ponieważ firma POZBRUK bardzo mocno pracuje nad ulepszaniem swojego produktu i w tej chwili produkty są wykonywane w technologii nano i w, te, w technologii H plus, dzięki czemu są odporne na brud i są odporne na, na nasiąkanie, dzięki czemu nie przemarzają tak mocno, tak, tak często i nie niszczą się tak szybko. Także bardzo, bardzo serdecznie polecam.
Pięknie Ci dziękuję za rozmowę, było mi bardzo miło. Twoje rady na pewno przydadzą się wielu naszym, naszym widzom. Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.